Dzień dobry, witam Was na filmie z serii odpowiedzi na pytania. Jak kierować pytania do moich kart jest opisane poniżej w opisie filmu. Bardzo ważna informacja jest taka, żeby zaznaczać, gdzie chcecie, żeby informacja, czyli odpowiedź na Wasze pytanie pojawiła się. Jeżeli ma się pojawić na YouTube, wówczas proszę napisać, że chcecie, żeby film, żeby odpowiedź była w filmie. Natomiast jeżeli chcecie, żeby pojawiła się w formie pisemnej na maila, wówczas możecie zaznaczyć. Aczkolwiek, jeżeli nie będę miała informacji, że na YouTube, to dla mnie oznacza, że automatycznie piszemy na, na kochani, na maila pisemnie. Dobrze, zapraszam jeszcze na udział w rytuałach. Teraz najbliższy rytuał jest to rytuał nowiu. Jeszcze się zastanowię, jaki to będzie rytuał, w jakiej intencji i jak będę już miała sprecyzowane plany co do tego, to dam oczywiście znać, nagram filmik, tak że będziecie wiedzieć. Dziękuję za subskrypcję, za pozytywne komentarze, za lajki i oczywiście za zaufanie do moich kart. Dobrze, pierwsze pytanie od pani Edyty na horoskop na, na miesiąc czerwiec. Horoskop na miesiąc czerwiec. Horoskop na miesiąc czerwiec. Horoskop na miesiąc. Już patrzymy. Ok. Horoskop na miesiąc czerwiec. Mm.
Mam nadzieję, że widać. Jeszcze jedna. No tak, dobrze. Pierwsze tygodnie pierwszego miesiąca troszeczkę e, może Pani mieć wrażenie, że ktoś Pani zabiera czas. Czas, energię. E, już się Pani mogło wydawać, że wyszła Pani tak jakby na prostą, ale e, pojawia się ktoś, e, kto powoduje pewnego rodzaju zubożenie, zubożenie tutaj, jeżeli chodzi o energię, o myślenie i udowadnianie, ciągłe udowadnianie. Ja tutaj mam jakiegoś wodnika przed, przed sobą, kartę wodnika i komunikacji z nim. Jakiś osobnik właśnie spod znaku wodnika może być, ale niekoniecznie, może spowodować jakieś zubożenia u Pani. Mogą być to również zubożenia nie tylko emocjonalne, tak, ale też przede wszystkim zubożenia finansowe. Może będzie to związane z, z jakimiś finansami, tak, co, co spowoduje jakiś, że tak powiem, upływ, upływ, tak, gotówki, tak. W każdym razie uważać na to, żeby nikt Wam, żeby nikt Pani nie zabierał ani czasu, ani energii i żeby Pani w tym czasie nie poczuła się, można tak powiedzieć, oszukana. Po następnie chwilowe poczucie zwycięstwa, ale to takie chwilowe poczucie zwycięstwa. Może i potem Pani będzie się zastanawiać, tak, czy to, co ja zrobiłam, jest w porządku, tak? Będzie Pani tak troszeczkę błądzić po omacku, wybierać, czy ta decyzja była dobra, czy ta decyzja tak mm, nie do końca spowodowała, że już miałam, byłam tak jakby na swojej, na prostej, tak? Na poczuciu zwycięstwa, widziałam te dwa kielichy, dwa kielichy, te pełne kielichy i coś się znowu, to krótkotrwałe zwycięstwo spowodowało, że coś znowu podupadło, jakieś mm, zmartwienia, bóle głowy. Nie do, nie do końca Pani jest pewna y, tej sytuacji, w której Pani się znajduje. Będzie Pani szukała znowu równowagi, równowagi wewnętrznej, równowagi w myśleniu.
Taką widzę destabilizację, tak? Że ktoś spowoduje y, takie zatrzymanie, tak? Zatrzymanie i Pani będzie niby y, poczucie zwycięstwa. Przepraszam, może być coś słychać z okna, ponieważ mam otwarte okno. Jeżeli będziecie Państwo słyszeć coś, to przepraszam. I znowu właśnie dążenie do, do równowagi. No i co? Jakiś mężczyzna, tak? Jakiś mężczyzna starszy, inteligentny, poraniony, który albo będzie chciał się uwolnić od, od pewnych rzeczy, albo postawi Panią prze, przed taką sytuacją, że Pani będzie chciała się zastanawiać, czy uwalniać się od tego mężczyzny, czy się nie uwalniać od tego mężczyzny, czy taka wewnętrzna, wewnętrzna walka ze sobą, czy ja sobie poradzę, tak? Czy ja powinnam, czy ja powinnam być z tym mężczyzną, czy ja powinnam się uwolnić od tego mężczyzny, tak? Taka duża, mam wrażenie, nerwowość. I potem chęć, i znowu ten wodnik, i znowu chęć właśnie przekroczenia pewnych barier, przekroczenia pewnego rodzaju mm, bramy, tak? Która pani i pani będzie wiedziała, że przekroczenie pewnego etapu w swoim życiu może spowodować znowu stabilizację, tak? Znowu jakąś taka, taką stabilność, pewność siebie, pewno, pewność, pewn, pewność myśli i nowe uczucie, nowe emocje, nowe spojrzenie na emocjonalność, nowe spojrzenie na właśnie na uczucie, tak? Może również być taka sytuacja, że to będzie mężczyzna, może pojawić się w Pani życiu mężczyzna, który spowoduje uwolnienie od pewnych rzeczy, tak? Że Pani stanie sama przed sobą, być może z pewną walką i ten mężczyzna może tak jakby spowodować u Pani to, że Pani będzie chciała odejść od starego na rzecz stabilizacji i pojawi się nowe, nowe, że tak, nowe, nowe uczucie, nowe takie emocjonalne spojrzenie na pewne rzeczy. Jeszcze sobie dociągnę kartę do energetyki, ale mogę już powiedzieć, że coś zaburzy Pani stabilność, takie poczucie, że jestem tu i teraz. Takie poczucie, jakby to powiedzieć, stabilizacji.
Utratę gruntu pod nogami. O tak, tak bym to powiedziała. Coś, utratę gruntu pod nogami. I reszta, tutaj mamy troszeczkę też nerwowości, jeżeli chodzi o właśnie o żołądek, tak? Trzeba by zwrócić uwagę na nerwy, tak? Na żołądek, na wszelkie, na wszelkie takie sytuacje, które mogą być związane właśnie z, z układem trawiennym. Mhm. I teraz będziemy mieć tak, tu jest ok, tu jest ok i tu jest ok, dobrze. Zwrócić uwagę tylko na, na poczucie stabilizacji i zwrócić uwagę na wszelkie sprawy związane z żołądkiem, nerwowość i z układem trawiennym. I teraz tak, jeżeli chodzi o miłość. Um, wyjdzie Pani z tego na początku, jak się pojawi to poczucie takiego być może oszukania, będzie Pani miała wrażenie, że coś się zatrzymało, że traci Pani czas, traci Pani energię. Wyjdzie Pani z tej energii. Pomoże w tym mężczyzna. Pomoże w tym mężczyzna starszy od Pani, mądry, inteligentny, tak? Też zraniony. Może być to osoba, która już przeżyła w swoim życiu pewne rzeczy i też jest w stanie pomóc Pani w odejściu od pewnych spraw, tak, które mogły destabilizować Pani, yy, Pani życie, tak? Czyli taka dobra komunikacja z tym mężczyzną i pomoc w odejściu od pewnych y, spraw, które mogły y, Pani w miłości y, przeszkadzać. I to może spowodować właśnie przypłynięcie nowych uczuć. Jeżeli chodzi o pracę, może być poczucie, może być poczucie, że musi Pani coś komuś udowadniać. To może spowodować to, że będzie Pani miała pewnego rodzaju no, taki smutek spowodowany tym ciągłym udowadnianiem swoich racji, swoich umiejętności. Może też Pani mieć potrzebę tak jakby uwolnienia się od takiego ciągłego udowadniania komuś czegoś. I jeżeli Pani zdobędzie się na to, że ma Pani dość udowadniania, tak, walki ciągłej, to powoduje u Pani straty, bóle głowy, ciągłe zmęczenie, ma Pani tego dość i Pani pewnego dojdzie do wniosku, że trzeba będzie przejść pewną transformację i um, pokazania siebie zupełnie z innej strony, że ja jestem, nie jestem słabą osobą, nie jestem osobą, która ciągle się martwi, ciągle udowadnia coś, tylko ja jestem inną osobą w tym momencie, która potrafi zawalczyć o swoje. Jeżeli Pani przejdzie tą transformację, dojdzie Pani do wniosku, co przeszkadza w pracy, to ja widzę tutaj stabilność jak najbardziej, jeżeli chodzi o pole, o pole, o pole pracy, finansów. I o energetyce już powiedziałam. Ogólnie bardzo dobra energia. Mamy tutaj dziesiątka kielichów. Jeżeli Pani przezwycięży to wszystko, to ten miesiąc zapowiada się bardzo, bardzo dobrze. Uwaga tylko na tych, na, na osoby, które mogą spowodować y, zawirowania, zatrzymanie energii, y, zabierają czas i energię, tak? I spowodują pewnego rodzaju zubożenie, a co za tym idzie, brak bezpieczeństwa, tak? Brak takiego, brak stabilizacji. Ogólnie, ogólnie, ok. Dobrze. Ogólnie miesiąc zapowiada się dobrze. Ten mężczyzna też powie i takie nowe też spojrzenie na sprawy uczuciowe. I następne pytanie mamy anonimowo. Ja się zapoznałam już z tym. Co zrobić, żeby ta sprawa się zakończyła? Jak się zachowywać, żeby ta sprawa zakończyła się jak najszybciej? Jak się zachowywać, żeby ta sprawa zakończyła się jak najszybciej? Jak postępować, żeby ta sprawa zakończyła się jak najszybciej? Mhm. Jak postępować, żeby ta sprawa... Dużo siły, dużo do cierpliwości trzeba mieć, dużo siły takiej wewnętrznej. A trzeba być jednocześnie, działać delikatnie, subtelnie i stanowczo. Tak? Sposobem. Stanowczo pewnie, ale sposobem.
Eee, cierpliwość. Cierpliwość, cierpliwość i jeszcze raz cierpliwość, bo już coś jest zrobione, coś już Pani zadziałała, być może no, bardzo z taką siłą, dość mocną. Eee, I cierpliwość, bo widzę tutaj brak cierpliwości, ale trzeba poczekać, bo coś już jest zrobione. Jakiś sposób opanowania tej sytuacji jest, jest wykonany. Tak, cierpliwość. Nie pomoże szybkie działanie. Absolutnie, bo to jest w przeszkodzie. Rycerz mieczy działa szybko. Tak, on ma cel, działa szybko, robi i kończy. Nie, nie działać szybko, nie nerwowo, nie ogniście. Powoli. Czekać. Siła, sposób. Taktyka. Opanowanie. Spokój. Nie szybkie, nieprzemyślane. Co pomoże? Najpierw musi się coś zburzyć, żeby mogło być coś nowego. Yy, ja bym powiedziała tak. Działać cierpliwie, działać skutecznie, działać sposobem, nie działać szybko, czekać, aż to się zburzy i wtedy będzie Pani mogła budować coś na nowych fundamentach. Teraz nie. Czekać cierpliwie, aż to się zburzy. Co pomoże? Zburzenie. Ale do tego trzeba e, cierpliwości. Tak, nieuniknione jest powolne, powolne działanie. Dojdzie Pani do celu. Ta wieża zostanie zburzona. Równy teren. Proszę zauważyć, yy, nie szybko. Co nieuniknione? Dojdzie Pani do celu, ale powoli. To jest rycerz, który działa pomału, ale skutecznie. I on dojdzie do celu. Wynik? Ktoś na tym ucierpi na pewno. To może być jakieś też rozczarowanie, ale czy to rozczarowanie dotyczy... To znaczy tak, rozczarowanie może być spowodowane tym troszeczkę, że trzeba będzie poczekać. Mhm.
Okej. Okej. Dobrze. Reasumując, nie działać szybko, czekać. Cel zostanie osiągnięty wcześniej czy później, ale powoli. Musi się wszystko zburzyć, żeby móc budować coś. Nieuniknione będzie to, że ktoś, znaczy wynik. Wynik będzie taki, że no ktoś niestety będzie musiał rozczarować się, tak, pewnymi rzeczami, ale to nie będzie pani, bo, bo dla pani wynik jest tu. Powolne czekanie. Mam nadzieję, że pomogłam i ja myślę, że pani wie, o co chodzi, tak? Bo ja tutaj czytałam pani maila. I może tak, żeby uniknąć rozczarowania, tak, i bólu serca dla kogoś, to karty radzą, żeby to, co już zostało zasiane, to już zostało zasiane. Pani już zrobiła, co miała zrobić. Trzeba poczekać, żeby ten ból tej osoby był mniejszy troszeczkę. Tak? Ale to runie, to runie, to jest to, to runie. I teraz tak, to mamy, mam nie na YouTube'a. I co ja jeszcze tutaj mam? Jeszcze mam jedno pytanie od pani, czy ja w tym roku zajdę w ciążę? Czy w tym roku zajdę w ciążę? Czy w tym roku dwa tysiące dwudziestym zajdę w ciążę? Czy w roku dwa tysiące dwudziestym zajdę w ciążę? Czy zajdę w ciążę w roku dwa tysiące dwudziestym? Czy zajdę w ciążę? Czy zajdę w ciążę? Coś. No, tu w przełożeniu to mam. Czy zajdę w ciążę? Miałam tą kartę w prze-, przełożeniu.
Wie Pani co, powiem tak. Myślę, że w tym roku należałoby poczekać troszeczkę, moim, moim zdaniem. Ja tu mam kartę, tak? To jest karta dzieciństwa, to będzie, to się zdarzy. Ale w przeciwie mam y, szybkie działanie, tak? Czyli że to się nie zdarzy szybko. Tak jakby nie w tym roku, albo może pod koniec tego roku. Bo ja w wyniku, w Radzie mam kartę tą, że jest to do, do osiągnięcia, ale mam wrażenie, że trzeba będzie zwrócić się o poradę osoby. Królowa Mieczy jest, może, może mówić o osobie, o osobie medycznej, tak? Że trzeba będzie zwrócić się o pomoc do lekarza. I to karty by radziły, żeby tą osobą była kobieta. Ona być może, no nie wiem, ustawi pani, pani zdrowie, tak? Nazwijmy to tak, w taki sposób, żeby to się zadziało, bo to jest w wyniku, ale nie szybko, bo tutaj szybkość jest w przeciwie. W tym roku powiedziałabym, że jeżeli zwróci się Pani o pomoc kogoś, to jest na to szansa, ale to nie będzie tak już teraz, na ten moment. I to by były wszystkie pytania. Dziękuję i pozdrawiam.